Oh, my lord, what is it you desire? Ah, ah, the circle of fate has no beginning, no end. Turning, turning, turning. The circle of Ouroboros presides over the Alpha and Omega. Ah, ah.
Okay, Miyako, 一緒頑張る。Miyako! ここで待つ。戻ってくる。待つ、OK?
私、死にたくない。一緒に逃げたい。村の外を見てみたい。こんな村大嫌い。
約束する。Miyakoを助ける。Miyako, I promise. Damn it, where are those shots coming from? We'll leave this place together.
Witajcie, jest dwudziesta druga czternaście, a my kontynuujemy Siren Blood Curse. Dobra, jak pamiętacie może z ostatnich odcinków zginął Seijo Saiga, dokładnie sam się zabił i właśnie teraz nie oznacza to, że odpadł z gry, a... Czekajcie, bo ona mi tu gada, muszę od niej trochę odejść dalej. Nie przeszkadzaj mi, Miyako. No i on sobie zginął, zabił się dokładniej sam i nie oznacza to, że odpadł z gry, a zamienił się w Shibito. No i właśnie on postrzelił Miyako, tak jak w jedynce Akira postrzelił uczennicę tego kolesia takiego, nie wiem jak on się nazywał. No jakiś tam nauczyciel to był, nawet nie pamiętam jak on się już nazywał, jakoś tak... Zapomniałem jego nazwy, bo tych niestety japońskich imion nie umiem zapamiętać, a tam wszyscy byli Japończykami w jedynce, tutaj są też Amerykanie. No dobra, lecimy dalej. E, Jakoś tutaj teraz muszę go przejść, żeby on mnie nie zabił, chyba tym wózkiem muszę pojechać. Aha, jeden z widzów prosił mnie o to, bym przeszedł jedną misję w, w trybie pierwszej osoby, czyli tak. No i w sumie to dość fajny pomysł, dlatego ja sobie go wykorzystam, zobaczymy jak mi pójdzie. Jeśli będzie mi szło słabo w tym trybie pierwszej osoby, to wrócę do, wrócę do trybu trzeciej osoby. No dobra, push cart. W sumie nie grałem nigdy w tym trybie właśnie pierwszej osoby, dlatego to będzie dość ciekawe doświadczenie dla mnie. Jump in! Okej, jedziemy. Tu widzieliście, Seijo Saiga stał. Okej, może się ukryje gdzieś. Gdzie on jest teraz? E, nie wiem właśnie gdzie on jest, chwila. Nie, tu ktoś łazi. Tam na górze jest snajper, od którego będę musiał przejąć broń, żeby Seijo zniszczyć. Dobra, ale on chyba gdzieś sobie uciekł, więc teraz mi nie stanowi problemu. Dziwnie się w tej, w tym trybie pierwszej osoby steruje, ale się dziwnie chodzi. Dobra, ale spróbujemy. Czekajcie, na kółku było klękanie, tak? Ło, tu nic nie widzę. Idę dobrze w ogóle? Idę dobrze, okej.
Dobra, włączyłem te, włączyłem e, windy. Teraz schodzimy jeszcze niżej, ale tu ciemno. Teraz ja w ogóle nie wiem, gdzie ja idę. Mam nadzieję, że zaraz się rozjaśni. Ciemność widzę, widzę ciemność. E, wróciłem się, okej. Czekajcie, przełączę na chwilę na tryb trzeciej osoby, żeby mi się łatwiej było tutaj na dół zejść. Okej, trafiłem, świetnie, dobra, przełączamy się na ten tryb. Kogo my tu mamy? Tutaj jakiś koleś gdzieś daleko. Tu na suficie nam siedzi Spider Shibito. Tutaj jest gdzieś dalej znowu, gdzieś poniżej. I znowu na suficie? No, chyba tak. Nie, nie, to jest gdzieś na dworze. Okej, musimy jakoś ominąć... Mam latarkę w ogóle? Czekajcie, mam latarkę czy nie? Chyba mam, bo widziałem jak... Yy, tak, mam, ale gdzie się włącza? Czekajcie, bo teraz zapomniałem, gdzie się latarkę włącza. Okej, już wiem. Dałem trapa na ziemię, nie wiem po co to zrobiłem, ale... No, ale sam się w niego wpieprzyłem. <laughs> No jestem mistrzem po prostu. Puszczaj trapie. Okej. O, mam latarkę, świetnie. Dobra, teraz ten Shibito był na suficie, tak? Dobra, jak go teraz ominąć? A ja bez latarki tu schodziłem jak debil. No on jest tutaj, nie widzi mnie aktualnie. A jednak coś mnie widzi. Nie, to, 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 to. A czekajcie, pierwsza osoba. Dobra, ale gdzie ja jestem w ogóle? O co chodzi? No już mnie złapał, chyba z tej pierwszej osoby nie dam rady. Na dół, naraz znaczy się, na dół. Okej. Eee, jak ja mam go teraz... Świetnie, jestem po prostu mistrzem, nie. Z tej pierwszej osoby nie mogę przynajmniej tej misji grać, bo to ona jest dość trudna. Najwyżej jakąś inną spróbuję, wybacz, yy, nie wiem kto, ale ten co prosił mnie, <laughs> to bym grał w pierwszej osobie. Dobra, gdzie ja jestem? Znowu tu? No dobra, no to...
I'll come back for you, Miyako.
No to muszę znowu na górę biec i jechać tym wózkiem. Włączę sobie już latarkę. Nie wiem, spróbuję po prostu go przebiec. Tak zróbmy. Nara. Okej, ee, winda, e, czy z winda, schody. Nie schody, to nie są nawet schody, to jest drabina. O! Dobra, on mnie widzi, ale ja mam go gdzieś. Chyba mi się udało, mam nadzieję, że on nie zejdzie na dół. Okej, jesteśmy, coś mnie ogarnia tutaj. Dobra, zobaczmy sobie w takim razie... Czy ja jakąś broń mogę zdobyć? Jakąś broń by mi się przydała. Okej. Może tu coś jest? Jest tu jakaś broń? <laughs> Nie ma żadnej broni, co ja teraz zrobię? Okej, jakoś dam radę. Mm. Coś ciągle mnie słyszy. Czekajcie, sprawdzę sobie w ogóle teren. Tutaj ktoś się czai.
Tutaj się czai ten snajper, ale to jest gdzieś wyżej, tutaj mnie nie obchodzi. Okej, w sumie tylko ten teren mnie obchodzi, tak? No dobra. Mm. Ta winda nie działa, co zresztą widać bardzo dobrze. What the fuck? Kurwa, Spider Shibito mnie znowu goni. Czekajcie, ja sobie gdzieś ucieknę mu. Eee, no nie. Fuck! Do góry, uciekaj. No, to mam przesrane właśnie. O, ten, Shibito Brain. Nie goni mnie nic? Chyba nie. Dobra, ja go zniszczę. To trochę potrwał, go pobiję rękami teraz. Dlatego to przewinę. Okej, dostał w pieprz, czyli wszystkie Spider Shibito już mamy z głowy, bo one nie żyją aktualnie w tym momencie. Dobra, ale Spider Shibito to nie był największy problem, tylko skacz na dół. Ło! O, żeś wyjebał! Okej, świetnie. Ten Spider Shibito wyszedł stąd, tak? A może tu jest jakaś broń? Nie, tu jest po prostu krew. A tu nie wejdę niestety. Okej, obczajmy sobie mapę. Mm, West Shaft, East Shaft. Find a gun. A gdzie jest ten gun? Aha, gun jest tam przy tym spider, y, przy tym Shibito, co ma shotguna. Knock out the Shibito with the mining cart. Aha, czyli muszę się dostać gdzieś wyżej? Gdzie jest ten mining cart? Jak... Czekajcie, ja sobie mapkę dam tu. O Jezu, on tam gdzieś wysoko będzie, dobra. Mm, w takim razie obczajmy sobie jeszcze teren. Spider Shibito mamy z głowy, mam nadzieję, że na długi czas. Już. O, właśnie tu sobie leży. Broń by mi się przydała, jakiś kilof czy cokolwiek, coś takiego, czym bym mógł sobie ko- komuś rozwalić łeb trochę. Ty szukasz jakiegoś klucza, tak? Ale ja go nie pobiję rękami, to jest strasznie trudne. Mm, no i co ja mam z tobą zrobić? A spróbujmy. Jak mi się nie uda, to... A, fuck! Dobra, dobra, odsuń się od... No to nie, nie wyszło mi zbyt dobrze. Wstawaj! Ła! Czekajcie, ja się trochę odsunę. On mnie będzie gonił teraz, no super, nie mam szans, tak? Na pewno. On mnie chyba goni, dlatego na dół. Jezus, kurwa, ja pierdolę. <laughs> Ale fail. Zabiłem się fajnie. Dobra, jakoś inaczej to rozplanujemy. Gdzie ja teraz będę? Mam nadzieję, że nie na początku. No co za geje.
We'll leave this place together.
Dobra, ja to przewijam. Dobra, słuchajcie, wróciłem się tam, gdzie był Shibito Brain i co mnie zdziwiło, nie ma go tam. Więc trochę przesrane, ale już jestem w kopalni, teraz wszedłem gdzie indziej. Po prostu zamiast schodząc z drabiną na dół, znaczy wróciłem się w sumie i... I, i, i przeszłem dalej po prostu, nie, nie zszedłem na dół. Okej, zobaczymy, co w takim razie tu jest. Mam nadzieję, że, że tu jest to, czego szukam, czyli ten mining cart. Okej, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Tu jest jakieś wejście.
Eee, tu chyba nic nie ma, tak mi się wydaje. Nie, przynajmniej ja tu nic nie widzę. Tu też nie? Żadnej broni? Nic. Okej, no to zróbmy inaczej. Wejdźmy sobie tu i zobaczmy, czy ta winda działa. A tu coś jest? Żadnej broni nie ma. Mam nadzieję, że ta winda działa. Please, działaj. A tu jest elevator już, dobra. Okej, chyba to było banalne. Wystarczyło... Wystarczyło tu pojechać i mining cartem teraz przejechać dalej. Dobra, zobaczmy, czy ktoś tu się na mnie nie czai przypadkiem. Tu nie. Aha, on tu jest, dobra. Czyli jednak w dalszym ciągu, czekajcie, jednak nie. Sledgehammera mam, okej, to teraz nie żyjesz. Dobra, proskradam się do niego troszkę. Hej, hej! Ała moja noga, ała moja głowa.
Don't bother getting up.
No właśnie. Dobra, mamy shotguna już, tak? Świetnie, to mi się podoba. Dobra, to jak mamy shotguna, to już wszystko jest łatwe. Knockout the, knockout the Shibito Brain, ale ja nie wiem, gdzie on jest teraz. On gdzieś się, gdzie indziej się wylosował. Dlatego zrobimy to inaczej. Zobaczymy, czy on gdzieś tu jest może. Eee, tu jest ten kart, którym miałem go prze, przewrócić. O kurwa! Jezus! Nie zauważyłem tego szmaciarza. Dobra, chwila. Trochę się odsunę. Okej, padł. Ładnie. Może tam jest ten Shibito Brain, tam właśnie gdzie teraz zmierzam. Zaraz zobaczymy, ale to jest chyba wyjście z levela, więc nie za bardzo, no właśnie. Nie. Czyli teraz, um, co ja muszę zrobić? Lure the Pursuer out of the ground, underground. Aha, czyli ten, yy, z tego co pamiętam, klucz, który potrzebuję, ma ten Shibito, którego wcześniej próbowałem pobić rękami, ale niestety mi nie wyszło. Tam gdzieś koło niego jest klucz, dlatego muszę go zabić. A żeby go zabić, muszę najpierw do niego dobiec, czyli tu, w tą stronę. Okej. Ło! Co to jest? Tylko krzesło po, po przewracałem, okej. Nic się nie stało. Tu jest ten Shibito jeden, tak? Tu. Już go nie ma i drugi! Spieprzaj, bo muszę naładować. Czekajcie, szybko ucieknę stąd, żeby on mnie nie gonił. Okej. Naładujmy sobie szybko broń. Nie ten przycisk. Broń, ładuj. Czy on tu stoi? Nie, to jakaś lampa, czy co to jest? Dobra, mam nadzieję, że on tu na schodach się nie czai na mnie. E, e, okej. Chodź, chodź, chodź. Witam. Już padłeś tak szybko. E, czemu jak chciałem przeładować, to on mi strzelił? Nie wiem czemu, ale dobra. Mm, najpierw muszę wylurować tego potworka, tego Shibito stamtąd. Bo on jest w takim miejscu, gdzie ja wejdę po drabinie i od razu ginę, czyli dokładnie tam w lewo. Okej, to najpierw sobie zejdziemy na dół i pójdziemy do tego, co... Yy, co kopał tam tym kilofem coś. Zastrzelimy go i weźmiemy klucz, bo on tam szukał klucza. W sumie dobrze, że wcześniej do niego podeszłem, bo bym już o tym nie pamiętał. Okej, gdzie jesteś?
Padł? Nie! Spierdalaj! Nie! Zabij się! Kurwa mać! Dobra, zabiłem go czy nie? Gdzie się ładuje? Dobra, padł. Na szczęście, teraz mi się udało. To była emocjonująca walka, bo już myślałem, że zginę. Okej, teraz ten Shibito tu jeden jest. On mi nic nie zro... Gdzie on jest? Ej. Eee, dobra, Siren Key, nieważne, idę stąd. Shit, coś mnie goni. Nie wiem, gdzie ten koleś jest, ale uciekam stąd jak najszybciej. Nie gonisz mnie? A, gonisz. Jeb, headshot! Gdzie się ładowało broń? Zapomniałem, czajcie? Zapomniałem, gdzie się ładuje broń. Dobra, nieważne, idę stąd. Wiem, gdzie jest ten Siren Shack. Czyli teraz w sumie zostaje mi zabicie Seijo. Zabicie, no. Po prostu unie... Nie! Unieruchomienie go. No tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Dobra, wracamy szybko na górę. Kurde, to mi nic nie dało, to skradanie się moje. Zamykaj to. Ej, no przeszedł przez drzwi, które ja zamknąłem tak... Zamknąłem tak... Fuck! <laughs> Nie wierzę! Ale lamie, no nie. Gdzie ja teraz będę miał save'a? Gdzie jest save? Please, blisko. Okej, mam klucz, czyli jest blisko. Okej, ten mnie nie goni, bo już nie żyje. <laughs> No to mi nie wyszło za bardzo. Okej, goni mnie znowu Shibito. No nie wiem, gdzie było ładowanie. Daję kwadrat i nie ładuje, czyli pewnie kółko. Dobra, zobaczymy. Zapomniałem już, tak trochę nie grałem długo w tą grę. W tę grę, żeby się nie przyczepili do mojej zajebistej polszczyzny. Okej, to ja sobie tu może pójdę z celownikiem, żeby od razu zastrzelić tego Shibito, co tu będzie. O. Siema! Kółko sprawdźmy. Kółko to jest to. Gdzie się ładuje? W dalszym ciągu nie wiem, jak się ładuje broń. No, jestem prawie że pewien, że na kwadracie, bo strzelam na L jeden. Znaczy na R jeden. Więc nie wiem, o co chodzi. No ale dobra, nieważne. Jakoś dam radę bez tego przeładowywania. Biegniemy szybko na górę. Tam jest Siren Shack. Tu jest chyba ten Siren Shack, nie? Nie, ten Siren Shack to jest ten obok, o ten. Tu potrzebny jest mi kluczyk, tak jak w jedynce.
Dobra, teraz wszystkie, wszystkie Shibito będą biegły w tą stronę. Dlatego najpierw muszę sobie poradzić z wszystkimi spiderami, które tu będą. Ale gdzie one są? O, to się ustawiłem! Nie, no w co ty strzeliłeś? Odsuń się! O, zajebiście, zajebiście! No, w trapa się wjebałem! Nie wiedziałem, że tu trap jest. Uciekaj! Jeden padł. Drugi padł. Okej, jeszcze te dwa. Double kill! Dobra, a teraz przydałoby się jedna rzecz. Gdzie jest Seijo? Się może troszkę ukryję i go zobaczę. To on? Tak, to on, to on, bo gada that voice. Usłyszał mnie chyba. Hej. O ja, mi nie wyszło. Dobra, dobra. Ciężka walka teraz będzie. Nara! Ale ślepy debil. Padł!
Whoa. I've never seen this kind of syncretism before, but it's definitely a sign of a cult.
Oh, Bella, where are you?
Melissa. I'm sure Bella's all right. She's quick, and she's good at hiding. Remember the time when she hid in the dryer? And we panicked? We thought she got kidnapped.
That's one of those things I always liked about you.
Huh?
Miyako, Isho, Nigeo. You're alive.
I was wrong before. I have to perform the ritual again.
What? What are you?
So pretty. Ring around the rosy, a pocket full of posies.
No dobra, teraz gramy Harumi. Znowu ktoś już w komentarzach wpadł na, na, na to, o co tutaj chodzi w tej misji. To jest najprostsza misja w grze, bo wystarczy dojść do tego miejsca, które mamy pokazane na mapie, czyli dokładniej do e, Eastfields. No i w sumie to tyle, cała misja. E, Shibito nas nie atakują, bo... No bo w sumie zobaczycie sami, jak chcecie zaskoczenia, to będziecie je mieli. Dokładnie ta sama misja, graliśmy nią, yy, ją Harumi w jedynce, była dokładnie taka sama. Tyle, że w jedynce przechodziliśmy misję yy, podwójnie. Każdą trzeba było przejść przynajmniej dwa razy, przynajmniej dwa razy, bo...
E, no nieważne, nie chcę mi się tłumaczyć, ale dwa razy musieliśmy przejść każdą misję. No i w drugiej misji było, w drugim obiektywie tej misji było tak, że nie mógł nas żaden Shibito zobaczyć. Bardzo wkurwiająca misja. No ale jakoś jej tam dałem radę. A tutaj po prostu sobie możemy iść, you can't go back. Fajnie, wróciłem się. Dobra, e, czekajcie, bo teraz zgubiłem cel, bo ja gadałem taki, się nie skapłem, gdzie ja w ogóle idę. E, mam iść do Iron Gate, Iron Gate, ale jak tam przejść przez Fuel Storage? Mm, nie. Muszę to zrobić inaczej, muszę się wrócić chyba do Equipment Storage, mniej więcej gdzieś tam. E, ale jak? Teraz straciłem rachubę, gdzie ja idę? Nie, tu nie przejdę, niestety. Czyli wróćmy się na początek. Ogólnie tą misję to mógł w sumie przewinąć, bo nic w niej ciekawego nie ma i zostawić tylko ostateczny filmik, no ale... E, ale coś tam jednak jest taka relaksująca ta misja. Można sobie ją przejść, o już mnie tutaj... Mimo tego, że za Shibito mnie zauważają, to e, nic mi nie mogą zrobić, a może tu boty mogę po prostu przejść. O właśnie, pass through. Leć, Harumi. Okej, zobaczmy teraz na mapie, gdzie ja jestem. Spa jakiś Flying Shibito mnie tu gdzieś goni. Eee, to tak, Iron Gate, Iron Gate, jest tu. Ale po co mi ten Iron Gate, jak ja mogę przejść po prostu... Tak. Nie wiem, zobaczymy, może nie idzie tak po prostu przejść. No dobra, lecimy, Harumi. Zobaczmy, co jest dalej. Czy ja będę mógł przejść normalnie tam, czy... Cześć? Czy jakieś triki muszę robić? No jak na razie... Jak na razie mogę iść normalnie. Nie widzę żadnych problemów. Eee, no jestem blisko już tego czegoś. Aha, inaczej. O, popatrzcie. Popatrzcie to. Tego jeszcze nie widzieliście, ale to jest bardzo miły potwór. Eee, nie wiem w sumie, on się nazywa Magot Shibito. No i z nim będzie trochę w grze. No ale zobaczycie w sumie dalej, nie będę wam nic tutaj, e, nic tutaj nie będę wam spoilerował. E, dobra, jestem w Eastfields, Iron Gate tam jest, okej, no to biegniemy do Iron Gate'u w takim razie. Gdzie to się idzie? Tam, okej. Wszystkie Shibito teraz takie przyjazne są dla nas. Nic nam nie robią. Muzyczka w tle jest bardzo przyjemna. Żyć nie umierać po prostu. Bardzo trafnie określone. E, to, co teraz powiedziałem, bardzo trafnie określa sytuację Harumi. Albo raczej bardzo nietrafnie. Dobra, Iron Gate mam nadzieję zniszczony jest. Tak, mogę przejść normalnie. Valley Charge. Valley Charge jest chyba teraz tutaj, tak? Chyba tak. No i to był koniec misji, była bardzo trudna.
Hmm? Daddy? Mommy? It's me, Bella, it's me!
Bella?
Daddy, Mommy, it's me! Daddy, Mommy, please let me in!
Melissa, don't!
Yeah!
起きて。もう大丈夫。全部終わったの。私たちは助かったの。
だ、大丈夫？終わった？Miyako, I'm glad we... Miyako?
いや、私、死にたくない。
Miyako! Are you in there?
Bella. Melissa!
お願い、早く。
It's horrible.
風ね尋ねて踊りゃんせ。